Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Chlebem upieczonym z tegorocznych zbiorów marszałek Grzegorz Schreiber podzielił się z rolnikami z całego regionu, dziękując im za ciężką pracę. Tym razem dożynki województwa łódzkiego odbyły się w Paradyżu w powiecie opoczyńskim. Wieńce z polnych kwiatów, owoców, warzyw i ziół przeplatanych kłosami zbóż, miód i bochenki chrupiącego chleba. Tak mieszkańcy województwa dziękowali za tegoroczne plony. Uroczystości rozpoczęła msza dziękczynna, podczas której biskup Marek Solarczyk, metropolita radomski, podkreślił rolę ziarna, które jest symbolem daru od Boga. Później przyszedł czas na tradycyjny korowód i ceremoniał dożynkowy.
Drodzy rolnicy, hodowcy, ogrodnicy, sadownicy, pszczelarze, pragniemy wam z całego serca podziękować, powiedzieć Bóg zapłać za to wszystko, co robicie. Dziękuję, że trwacie w tej codziennej, pełnej poświęceń pracy, dzięki której na stoły w Łódzkiem, a ja się nie zawaham powiedzieć, w całej Polsce trafiają produkty zdrowe, trafia żywność, która jest najwyższej jakości.
Gościem tegorocznych dożynek był wicepremier Jarosław Kaczyński, który podziękował rolnikom za ich trud, ale też zachęcał do wzięcia udziału w referendum wyborczym. Poza tym przekazał informację, na którą czekali emeryci w całej Polsce. Czternasta emerytura będzie wynosiła w tym roku dwa tysiące dwieście złotych netto.
To jest kolejny krok naszej władzy, to jest krok, kolejny krok ze strony państwa w tym kierunku, by grupa, która może najbardziej traciła na inflacji, czyli właśnie emeryci, dostała pełną rekompensatę.
W dożynkach wzięło udział sto pięćdziesiąt kół gospodyń wiejskich, które przygotowały potrawy charakterystyczne dla swoich powiatów. Jak co roku przygotowaliśmy dla nich specjalny konkurs kulinarny Łódzkie smakuje najlepiej. Nie mogło oczywiście zabraknąć również konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy i tego dla wyróżniających się gospodarzy sołectw w Łódzkiem, w którym nagrody i dyplomy odebrało czterdziestu dwóch sołtysów. Gwiazdami sceny koncertowej byli Cleo, Mateusz Ziółko, Golec Orkiestra i Trips. Na koncertach bawiły się tłumy mieszkańców Łódzkiego. Dożynki w Paradyżu honorowym patronatem objęli premier Mateusz Morawiecki, wicepremier Jarosław Kaczyński oraz minister rolnictwa i rozwoju wsi Robert Telus. Współorganizatorami Święta Plonów byli powiat opoczyński, gmina Paradyż i diecezja radomska. Marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber zaprasza do udziału w obchodach rocznicy Bitwy nad Wartą. Rekonstrukcja odbędzie się na terenach położonych pomiędzy Beleniem a Strońskiem koło Zduńskiej Woli już drugiego września.
Atrakcyjna oferta tylko dla nowych klientów. Przy podpisaniu umowy na pakiet socjalny lub podstawowy oferujemy Państwu internet za darmo na dwa lata. Szczegóły w biurze obsługi klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa. Zapraszamy serdecznie.
Dzień dobry, Aleksandra Gębicka. Mamy dzisiaj piątek, dwudziestego piątego sierpnia. Zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Kampanie wyborcze ruszyły, ale czarna chmura wisi nad zgierskimi biurami poselskimi. Kolejna siedziba, tym razem posłanki Koalicji Obywatelskiej, została zdewastowana przez złodziei. W środę dwudziestego trzeciego sierpnia doszło do włamania do biura poselskiego posłanki i kandydatki Platformy Obywatelskiej do Sejmu Agnieszki Hanajczyk, znajdującego się w Zgierzu przy placu Jana Pawła drugiego. Złodzieje dostali się do środka przez uchylone okno i przeszukali dokładnie cały lokal. Dyrektor biura po przyjściu do pracy następnego dnia zauważył, że ktoś musiał się tam dostać do środka.
Chodząc do pracy, chcąc wydrukować kolejne listy do zbierania podpisów, zobaczyłem, że okno, e, okno do biura jest e, otwarte. Drzwi, które zawsze są zamykane na klucz, widać, że są otwarte. Wchodząc do biura, widzę bałagan, e, ogromny rozgardiasz, potwierane, opróżnione szuflady, szafki.
Koalicja Obywatelska jest w trakcie zbierania podpisów. Posłanka uspokaja, że listy wyborcze, na których znajdują się dane osobowe podczas kradzieży, były poza biurem.
To jest rzeczywiście takie przykre wrażenie, kiedy widzę wyrzucone, splądrowane szuflady. Oczywiście, że można uznać, że był poszukiwany sprzęt, aczkolwiek takie rzeczy, na przykład został telefon, tak, no, który podobno jest łatwy do namierzania. E, oczywiście też, że pierwsze to doświadczenie takie smutne i traumatyczne, e, później refleksja, że ma, jesteśmy całkowicie, mamy dezorganizację pracy, a potem okej, mamy listy, mamy długopisy, zbieramy podpisy i chciałabym uspokoić Państwa, tak się szczęśliwie stało, przezorność, chociaż zawsze tak robimy, że listy ze wszystkimi podpisami, one są zdeponowane w zupełnie innym miejscu, z PESEL-em, który Państwo podajecie, także tutaj zapewniam, że żadna lista, żadne nazwisko nie zostało skradzione.
Sprawą zajmuje się policja. Poszukiwani są świadkowie zdarzenia, którzy mogli zauważyć coś niepokojącego w okolicach budynku tamtejszej nocy. W tym tygodniu podsumowano największą w historii powiatu zgierskiego inwestycję drogową w Zgierzu. Powiat zgierski właśnie ukończył przebudowę ulic Musierowicza i Gałczyńskiego oraz rozbudował kanalizację deszczową na ulicy Parzęczewskiej w rejonie Szpitala Wojewódzkiego.
Inwestycja obejmuje ciąg ulicy Musierowicza, Gałczyńskiego do ulicy Parzęczewskiej. W sumie to jest odcinek prawie dziewięćset metrów, plus do tego dodatkowy kanał deszczowy, który wykonaliśmy na ulicy Parzęczewskiej, sto pięćdziesiąt siedem metrów. Inwestycja cała kosztowała ponad dziewięć milionów trzysta. Z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych otrzymaliśmy dwa miliony złotych. Od zarządu województwa, od pana marszałka trzysta tysięcy złotych na budowę tego kanału na Parzęczewskiej, jak też również od pana prezydenta z miasta Zgierza sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czyli w sumie wkład powiatu to sześć milionów, ponad trochę sześć milionów osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Ogólnie jest teraz lepiej zrobione, jak było, tak? Jest okej.
Całość wyszła naprawdę super i, i warto było te, te, tej, tej pracy i przecierpieć jako obywatel, że tak powiem, mieszkający tu obok, e, ten czas, który, na, na, przez który trwał remont. Także ogólnie jest bardzo dobrze.
Jest okej, jest w porządku, myślę, że, że dużo lepiej niż wcześniej. Są odpowiednie pasy do skrętu, tak?
No na razie się nie ma do czego przyczepić, no poczekajmy pół roku, rok, to wtedy będzie wiadomo, na razie jest spoko.
Jest bardzo ważne, iż ten ciąg, główny ciąg komunikacyjny przebiegający przez osiedle sześćset pięćdziesięciolecia doczekał się właściwego remontu.
To jest pierwszy etap, do, do którego my dołożyliśmy i oczywiście my jako województwo łódzkie będziemy także pracować dalej, żeby ta kanalizacja w obrębie właśnie szpitala wojewódzkiego się poprawiała, bo dla nas z punktu widzenia jako właściciela szpitala to jest bardzo ważna inwestycja.
Taką ulewę nie wychodzę raczej z domu, a teraz nie zauważyłam, żeby cokolwiek tutaj zalegało, jeżeli chodzi o wodę. Także myślę, że jest na pewno poprawa. W porównaniu z tym, jakie to było kiedyś bajoro, to uważam, że teraz jest w porządku.
Pozytywnie, ładnie.
Natomiast z relacji osób, z którymi rozmawiałam, mówiły, że ten obszar zalania jakby się zmniejszył.
Prezydent wnioskował o rondo, bo rzeczywiście na końcu tego ciągu, na końcu ulicy Gałczyńskiego jest bardzo potrzebne to rondo, aby było tam bezpiecznie i na pewno to zrealizujemy, plus tą drogę, panie starosto, dalszą część ulicy Gałczyńskiego.
A jedziemy pierwszy raz, także no na razie jest okej.
E, nawierzchnia w porządku, jeździ się dobrze, także jak najbardziej na plus.
Wszystko jest git, fajnie się jeździ, można nabrać prędkości.
Nie, rowerem nie jechałem, ale widzę, że są dróżki porobione e, i, i podejrzewam, że dla rowerzystów też to jest ułatwienie, ale i dla nas kierowców, tak, bo e, żeby jak to powiedzieć, rowerzyści nie kręcą się pod kołami.
Nie no, się dobrze jeździ po tym, bo to jest ogólnie takie jakby prosto jest, nie masz tych dziur.
No jest dużo wygodniej na pewno z dzieckiem i z wózkiem, bo do tej pory to było ciężko tędy przejść.
Staramy się o następne środki, ażeby tą inwestycję skończyć już od skrzyżowania Parzęczewskiej do Aleksandrowskiej.
Do Zgierza przyjechał trzydziestosześciokrotny reprezentant Polski, legenda Widzewa Łódź Tomasz Łapiński. Obecnie po zakończeniu kariery sportowej jest komentatorem, pasjonuje się fotografią, filmem oraz pisaniem książek.
Przed hostelem Folkier zgromadziła się spora rzesza sympatyków byłego piłkarza. Był on jak na tamte czasy wybitnym obrońcą. To między innymi dwukrotny mistrz Polski z Widzewem Łódź. Obecnie jest komentatorem sportowym. Jak mogliśmy dowiedzieć się z rozmowy, którą przeprowadził Jakub Niedziela z Tomaszem Łapińskim, sport był dla niego zawsze bliski. Początkowo podczas obserwowania ojca grającego w piłkę, następnie w szkole.
Byłem trochę napastnikiem, pomocnikiem, tak, ofensywnym zawodnikiem. Ja strzelałem w juniorach mnóstwo goli, w tych, w tych niższych ligach, w tych niższych rozgrywkach młodzieżowych. To ja byłem ofensywnym zawodnikiem. Przychodząc do Widzewa, no praktycznie na dzień dobry trener mnie wstawił jako środkowego pomocnika, trener Lenczyk, tak.
Trener Lenczyk,
Taką, powiedzmy defensywny pomocnik, to, to była taka jakby pierwsze kroki, tak, ale bardzo szybko no, wylądowałem tak jakimś cudem, nie wiem jakim tak naprawdę, właśnie na w linii obrony, ale to przez te początkowe lata mojego pobytu w Widzewie, to, to ja troszkę tak skakałem, tak, skakałem w sensie pozycji, tak, grałem i w obronie, i na stoperze. Za trenera Lenczyka to pamiętam, się śmieliśmy, że, że grałem z Krzyśkiem Cuchem, razem mieliśmy tyle lat, ile jeden zawodnik, Marek Piekarczyk, bodajże Piotrek Piekarczyk z, z G K S-u Katowice, który, który miał sam więcej lat niż, niż nasza para stoperów, tak.
Wielu piłkarzy po zakończeniu kariery nie do końca potrafi odnaleźć się w nowej rzeczywistości. Jedni zostają trenerami albo łowcami talentów, inni komentują mecze. Po zakończeniu trwającej około dwie dekady kariery dla piłkarzy zaczyna się nowe życie. Zapytaliśmy o to Tomasza Łapińskiego, czy miał plan na siebie, gdy już zawiesił buty na kołku?
Ja też nie wiedziałem <laughs> przez, przez, ja wiem, przez parę lat chyba tak naprawdę po skończeniu gry, gdzieś tam się rozglądałem, szukałem. Ale na szczęście jakoś tam szybko się <laughs> ogarnąłem, szybko podjąłem decyzję i, no i robię to, co robię, tak, tak naprawdę.
No, komentuję, gadam o piłce po prostu w telewizji, a oprócz tego tam no, spełniam jeszcze jakieś tam swoje inne pasje, swoje, rozwijam zainteresowania. Tak, taka codzienność po prostu, postpiłkarska.
Łapiński jest autorem książek Szmata, gdy piłka staje się przekleństwem oraz Z pamięci. Podczas spotkania opowiadał szczegółowo o tych dwóch pozycjach. Wspominał czasy, gdy rozpoczynał swoją karierę, przeprowadzkę do Łodzi, do Widzewa, a także mogliśmy poznać różne anegdoty z piłkarskich boisk. Na zakończenie spotkania Tomasz Łapiński podpisał książki, zdjęcia oraz koszulki. Była to również okazja do krótkiej rozmowy oraz wykonania pamiątkowego zdjęcia.
Po pięciu dniach pielgrzymowania grupa około dwustu pielgrzymów ze Zgierza dotarła na Jasną Górę. Aby dotrzeć do Maryi, pątnicy musieli pokonać pieszo około sto trzydzieści kilometrów. Dziękuję na dziś, to już wszystko. Życzę Państwu miłego weekendu. Pozdrawiam.